Witam, tutaj Avalkiz, to jest Train Fever. Ostatnio robiliśmy sobie linię mm, tam kolejową, taką odnogę jedną do Middlewich, ale kurczę, najpierw to ja bym się chyba wolał zająć tutaj tym, co już mamy. Na przykład tutaj, z tego co widzę, jakieś absurdalne ilości pasażerów czekają, nie możemy tak tego zostawić. E, I przed chwilą odblokowałem nowy wagonik i zaraz sobie go wypróbujemy. Ja już tutaj odpaliłem, żeby na tej linii numer dziesięć, o właśnie, pojazdy się zamieniały na takie nowe. I zaraz zobaczymy, czy to się w ogóle mieści w peronie? Mieści się jeszcze w peronie. A jaką ma pojemność? osiemdziesiąt osiem miejsc. Myślę, że to wystarczy. Czy to w ogóle się rozpędzi jakoś? To jest też dobre pytanie. Na razie jakoś jedzie, dwadzieścia na godzinę, dwadzieścia jeden, dość realistycznie się rozpędza. Wagony to są boczniaki, mają chyba jedenaście miejsc każdy, zresztą zaraz sobie zobaczymy. Tu jest w ogóle nowa e, zajezdnia, nie wiem, czy o niej wspominałem. E, lokomotywa na razie ta co była, Class pięćdziesiąt sześć, Prussian G trzy, coś tam, coś tam. I wagon to jest boczniak. jedenaście miejsc w porównaniu do tych poprzednich sześć i osiem jest troszeczkę lepszy, ale jest też dłuższy, więc coś za coś. Wagon przedziałowy pozbawiony korytarza wewnętrznego z osobnymi drzwiami zewnętrznymi do każdego przedziału. Jest wygodny dla pasażerów, jednak praktycznie uniemożliwia sprawdzanie biletów podczas jazdy. No właśnie, to jest tutaj problem. Będą ludzie na gapę i ciekawe, czy jest tutaj coś takiego, że rzeczywiście jakiś tam procent pasażerów czasami na gapę sobie potrafi pojechać. Ten pociąg się trochę wolno rozpędza, ale, ale pojemność, jaką ma osiemdziesiąt osiem pasażerów. Dobra, tutaj też jest kolejny taki. Ten jedzie na razie z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Już się rozpędził, dobrze. I dodałem chyba jeszcze ze dwa pociągi e, na tej linii nowe, bo nawet tutaj było już też dużo ludzi, także na tej linii teraz mam całkiem sporą ilość ciapongów. Wydaje mi się, że mógłbym zrobić też więcej tych takich odcinków, wiecie, że jest y, semaforek i tak dalej, tylko ja nie wiem, czy ja to bym mógł zrobić tutaj. No właśnie, pociągi na drodze, wszędzie, bo tamten czeka, nie wiadomo w sumie na co. Tego tutaj nie mogę wstawić, dopiero jak przejedzie chyba przez, e, przez tamten semafor. Uwaga. Nie, dalej nie mogę. No jak pojazd na drodze, to już nie jest pojazd w drodze. Dobra, tu mogłem, tu mogłem. I jeszcze gdzieś tutaj bym mógł coś takiego wstawić. Ła, nie tak. A halo, nie w tę stronę. To proszę mi skasować stąd. To postawić z tej strony. O, ale pojechał, kurczę, żeby takie prędkości to były na razie ni. Dobra, tutaj mamy niestety tę linię jednotorową, fragment, przynajmniej na tym, na tym moście. I jeszcze przed tunelem tutaj zrobimy też taki zestawik, jeden. Tak i tutaj jeszcze nie mogę, bo ten tu stoi teraz. No ładnie. Proszę już pojechać sobie. Bo to też może powodować to właśnie, że na stacjach stoją ludzie, jak pociągi tutaj muszą czekać po pięć minut, zanim drugi przyjedzie. Także teraz będzie trochę lepiej, mam nadzieję.
Pociągi powinny się tutaj ładnie potrafić mijać. E, no niestety, no mówię, mamy dwa takie odcinki, że tu jest tunel jednotorowy, tu jest zaraz most jednotorowy. Się nie dało za bardzo mostu zrobić, znaczy tam wiaduktu, a tam za bardzo tunelu, bo, bo drogie są te rzeczy. Chociaż tunel myślę, że mógłbym zrobić już drugi tor w tunelu, bo stać mnie. Ale na razie mam nadzieję, że to sobie to jakoś poradzi, że będzie to jakoś funkcjonowało. Już nie powinny tak stać długo pociągi na tej trasie. Jeszcze mógłbym zrobić gdzieś tutaj taki, takie semaforki. I... Nie, no już, po, już to powinno wystarczyć. Już teraz mamy dużo tych semaforków. A jak tam tutaj? Tu jeszcze dodałem ostatnio parę tramwajów do tej linii. Yy, I tu miałem robić linię autobusową. Właśnie. Tu miała być linia autobusowa. To zaraz sobie to zaczniemy robić. E, tylko jeszcze szybkie spojrzenie, jak tam na przykład e, tutaj. Tutaj mam autobusy. Nie, tutaj tramwaje są właśnie te pierwsze parowe. Parę tam osób stoi, widzę. Po cztery osoby na przystanku. Mógłbym dodać jeszcze po jednym tramwaju na każdej z tych dwóch linii, ale na razie niech tak zostanie, nie jest, nie ma tragedii. Największe były problemy tutaj, w Seven Oaks. Tu jeszcze do tej linii jednej i drugiej dodawałem po cztery te autobusy parowe, także już jest trochę lepiej, bo to było naprawdę sporo ludzi na każdym przystanku. Zresztą widać teraz, ile do tego jeździ, nie? I tutaj dalej jest pełno. Na linię tym razem numer jeden jest siedemdziesięciu pasażerów w kolejce. Na linii numer jeden też bym mógł te e, duże wagony zastosować. Chociaż przyjeżdża pociąg i ich zabiera niby wszystkich, to chyba nie jest najgorzej. A tych pociągów tu też trochę jeździ, bo też dodałem. Dobra, tak zostawimy na razie. Robimy te autobusy w Godmanchester, żeby tu jeszcze więcej ludzi chciało jeździć. Ja bym chętnie zrobił jakąś drogę, która by wjeżdżała do tej drogi, na przykład to, zrobić tu jeszcze taki łącznik krótki. I wtedy by mi to trochę ułatwiło sprawę. Ale nie wiem, czy to jest możliwe. W ogóle jaka to jest muzyka taka, kurczę, z, z rozmachem. Ym... Gdziekolwiek ta droga coś, co? Chyba że taki łącznik bym tutaj bym mógł zrobić taki łącznik na przykład. Już by to coś dało. Yy, ile by mnie kosztowało wyburzenie tego? osiemset tysięcy? Mam siedemdziesiąt siedem milionów. Co to dla mnie? Tylko żeby mi się tutaj teraz nie, w międzyczasie nikt nie zechciał zbu... Dobra. E, jeszcze raz. <laughs> Tym razem na pauzie. No. Dobrze, znowu się... Co tu się zepsuło? Czemu autobus, znaczy wagonik jest osobno, a... Dobra, lokomotywka jest osobno. O, aha, okej, dobra. Już, już nie mam pytań więcej w tym momencie. Dobra, i teraz ta droga jeszcze z tą jakby była połączona, by było jeszcze świetniej. czterysta tysięcy, co to dla mnie?
Teraz usuwanie tych dróg będzie drogie, bo w pierwszej kolejności mam budynki usuwać, co jest dosyć w sumie realistyczne niby, ale drogi inaczej poprowadzić tym razem w tym miejscu bym nie mógł, bo tu jest, chociaż nie ma tu aż tak dużo. Są dwa dźwigi i jakieś budynki wypoczynkowe, dwa. Także nie byłoby tragedii, no ale dobra, takie coś też może być. E, I tutaj taki łącznik. Tu podejrzewam, że w środku też potem jakieś ulice powstaną, ale na razie tak by to chyba mogło wyglądać, chociaż zrobimy takie coś na przykład. Czemu nie mogę? No mogę, dobrze. Taką drogę tu zrobimy. E, I tędy będzie nasza linia autobusowa <clears throat> szła. Jakoś tak tędy bokiem. E, później tutaj, tutaj. Hmm. Już lepiej by było... Dobra, zobaczymy zaraz w trakcie. Robimy przystanki. I załóżmy, że ta linia by sobie jeździła. Zrobić dwie linie czy jedną w pętli? A zrobimy dwie, czemu nie? Dobra, to najpierw jedziemy tak. Wyjeżdżamy powiedzmy z tej pętli. Pierwszy przystanek będzie tutaj. Drugi przystanek będzie, załóżmy, że skorzystamy sobie z tego, z tamtego. Później jedziemy tu. Później jedziemy tutaj, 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 tutaj. No i gdzieś tutaj na przykład. To będzie jedna linia. I druga linia będzie sobie jechała tak. Wyjeżdżamy na przykład z tego, e, z tej pętli. Jedziemy dla odmiany tu. Jak ja to wszystko zapamiętam, jak to chcę zrobić, to będzie cud. Tutaj jedziemy, tutaj jedziemy, tutaj przystaneczek. Chociaż mógłbym skorzystać z tego, co jest po drugiej stronie drogi. Dobra, to to wyburzymy. Pyk. Eee, dajcie mi z powrotem ten przystaneczek. Dobra, jedziemy stąd, tu ten przystanek wykorzystujemy, ten przystanek wykorzystujemy. Eee, moment, jak to na razie idzie, tak, tak idzie. Chociaż nie, bo wolałbym tam gdzieś na górę pojechać. Dobra, to tu jednak będzie ten przystanek. Jedziemy sobie później tu. Albo na przykład pojedziemy tak, tutaj zupełnie górą, o. Tak. Przystaneczek jak jest ostatni, powiedzmy, korzystamy z tego. Później z tego. Znaczy teraz z tego, no już nowy musiałem, musiałem zrobić. Eee, gdzieś tu. Później używamy tego przystanku. I tak. Jak teraz zrobię linię tak jak chciałem zrobić, to będzie cud po prostu. Spróbujemy. Nowa linia. Najpierw tak, tutaj. Później chciałem tu. Eee, tu. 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 Dobrze? Chyba dobrze. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. jedenaście przystanków. Chyba nic nie ominąłem.
Wydaje mi się, że nie. Dobrze, jest ok. jedenaście, przepraszam, jedenaście przystanków. Na razie zrobimy tak i zrobimy nową linię. Kolejną. Dodaj przystanek. Znowu jedziemy tędy. E, tym razem co? W tę stronę. E, dodaj przystanek. Tu, tu. Na razie dobrze. Tędy. Później tędy. Tędy. E, tędy. Dobra, tu już górą później. I wracamy tymi istniejącymi, które są tutaj. Dobra, na razie ogarniam. Tu przystaneczek i jest. Powinno być ok. Wszystkie mam? Chyba wszystkie mam. Dobra, mamy dwie nowe linie. Tutaj dwa, jeden przystanek więcej jest na tej, ale myślę, że to nie jest problem. E, o, nie, nie tramwaj, tylko za właśnie pojazdy tym razem. E, tutaj sobie trochę drogę przedłużę, żeby tutaj jechała wzdłuż tej, powiedzmy, zajezdni. Tylko żeby trochę pod innym kątem szła, to też by było, no nie bez przesady. No bez przesady. No wprost załóżmy. O, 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 dobry kąt, dobry kąt, bardzo dobry kąt, doskonały wręcz. O, nawet tę drogę możemy tak przecież pociągnąć. I tutaj będzie zajezdnia autobusowa tym razem. Bardzo ładnie się zmieści za tramwajową. E, no i tutaj kupujemy pojazdy. Na razie nie mamy żadnego innego wyboru niż tylko te parówki. E, weźmiemy sześć, siedem, osiem pojazdów na bogato, a co? I to do, wybieramy do linii numer siedemnaście i osiemnaście. Najpierw siedemnaście. Kupujemy znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest osiem, jest osiem. E, wybieramy linię numer osiemnaście. Jest. Pięknie. I zanim to się wszystko porozjeżdża po mapie, to trochę potrwa, ale będzie druga linia, przynajmniej. Do tych tramwajów chyba jeszcze, bo tu dość dużo ludzi czeka. Tak dużo ludzi czeka, naprawdę. czterdziestu sześciu ludzi. Co tutaj tylu ich? Halo. Takie, takie centrum? Dobra, to jeszcze chyba trochę tramwajów tutaj trzeba dokupić. Tramwaj parowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Wybierz linię numer dwa. Chyba nic nie zrąbałem. Chyba to jest linia numer dwa. Innej opcji raczej nie ma, żeby tutaj na jakąś linię w innym mieście się dostały stąd tramwaje, także powinno być ok. No dobra. God Manchester jest w tej chwili ogarnięte. Lecimy dalej. Tutaj w dalszym ciągu jest dosyć sporo ludzi na tym, na tej stacji, ale może po prostu oni przyjeżdżają tym pociągiem z linii numer jeden i się przesiadają na linię numer dziesięć, dlatego tutaj jest czasami tak dużo pasażerów. Załóżmy, że to, to, że to o to chodzi. Tutaj na razie sobie radzi, nie widzę zbyt dużych tłumów na przystankach, ale duże tłumy na przystankach to ja chyba widzę tutaj, e, w Aspatrii. No właśnie, ilu? E, trzydziestu pięciu pasażerów, tak, to jest dość dużo. I linia jedenaście i linia dwanaście. Ile ja tutaj mam w ogóle pojazdów na danej linii? E, nie, nieistotne, ale dodamy jeszcze ze cztery. cztery, no, po, do linii numer y, Do, do linii numer trzynaście, dwanaście i trzynaście, tak? Nie. Nie, trzynaście to jest towarowa. jedenaście i dwanaście. Dobra, to te cztery do linii numer jedenaście. Yy, I raz, dwa, trzy, cztery do linii numer dwanaście. Dobrze? Dobrze. Powinno dać radę, chociaż cztery autobusy więcej to nie jest jakoś tutaj duży upgrade, ale może pomoże trochę. Tu w ogóle widzę, że się nawet po drugiej stronie stacji ludzie budują. A tutaj za bardzo nie ma dobrego dojazdu, jest tylko ten, ta droga gruntowa, która z jakiegoś powodu chyba nie może być zaktualizowana, że tak powiem, do asfaltu. Kolizja z jednym obiektem, o nie. Z torami i... Jak to się nie da tej drogi na przykład za- zaktualizować do asfaltu, co? Ja bym musiał chyba usunąć tory przy okazji ze dwa domy i dopiero wtedy... Nie, to to nie, to skoro tak miasto postępuje, to, to nie. Chociaż teraz bym mógł skorzystać z okazji, skoro tutaj się ktoś buduje i to zburzyć w cholerę. Dobra, spróbujemy. Zrobimy eksperyment. Yy, przyda się, myślę, główne połączenie. No nie, no tego teraz nie zburzę. A nie, bo ja mam tory zburzyć, tak? Dobra. Burzymy tory w takim razie. Yy, teraz to zupgrade'ujemy do drogi. Yy, nie tak, nie tędy. Nie tędy. Tu droga, to, to. O, w tenże sposób. I teraz czy ja tu mogę tory z powrotem zbudować, czy coś dupło? Coś dupło, kolizja z innym obiektem. No oczywiście, że nie mogę tu zbudować kurde torów, bo czemu miałbym móc? O, ale mogę to pod takim lekko innym kątem, widzę. Spróbujemy zrobić taki myk. E, najpierw trochę puszczę grę, żeby ten pociąg mi się schował na stacji. O, zburzymy to też. I teraz zrobię tory raz jeszcze i teraz się może udać. Nie, nie udało się. Ale mogę to prze-, przeciągnąć troszeczkę dalej. Co prawda to mi trochę w górę podjeżdża, nawet za bardzo w górę. Bardziej niż bym sobie tego życzył troszeczkę. No ale trudno, no. Nie, brak wystarczającej... Jak to brak wystarczającej ilości miejsca? Wystarczającej... Tu jeszcze tor został jakiś, jak ja pierniczę. <laughs> Dobra. dziesięć dolarów mnie kosztowało usunięcie tego. Już wszystko jasne. Ten, za, cały czas brak wystarczającej ilości miejsca. Gdzie tu jest problem? Ja nie mam pojęcia. Dobra, robimy tutaj kawałek taki. Teraz spróbujemy jakoś tutaj zrobić. Brak wystarczającej ilości miejsca. W dalszym ciągu brak wystarczającej ilości miejsca.
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Ale myślę, że sobie trochę właśnie zrąbałem tutaj <laughs> wszystko. Um, nie rozumiem, jak może być tutaj brak wystarczającej ilości miejsca. O, tu mogę zrobić taki tor. Mogę zrobić! Dobra, coś mogę zrobić. To zrobimy taki krótki tutaj tylko kawałeczek, sam przejazd. No, nie, nie zawsze mogę go zrobić. Dobra, znowu jakiś kurde problem, jak w, jak w poprzednim odcinku też się męczyłem w jakimś jednym miejscu głupim przez dłuższy czas. Dobra, tak mogę zrobić. Okej, dobra, jest, coś jest, coś, coś, coś z tego będzie. Tylko to teraz muszę zaś zburzyć, bo mi za, za bardzo nie wyszło. To teraz łączymy z tym. Nachylenie jest zbyt duże teraz, no ja pierdzielę, no rzeczywiście jest dość duże. Tylko wydaje mi się, że tutaj ten tor najpierw chce jakoś do góry dziwnie iść. No tak, no po co? Dlaczego? Nie rozumiem. Ja pierniczę, a ten, ten przejazd tak tutaj do góry wyrąbało, czy o co chodzi? Tak, ten przejazd jest taki do góry wyrąbany na końcu, ja pierdzielę. Nie rozumiem te, tego czasami budowania tutaj. Ale dobra. Spróbujemy tutaj troszeczkę teren najpierw wyrównać. W tym miejscu. W tym miejscu załóżmy, że też. Nie wiem, czy to coś da. E, żeby ten przejazd jeden tędy przeryć jakoś tak z sukcesem, to by było dobrze. Dobra, czy tutaj się na końcu coś robi? Tutaj się robi dołek. A spróbujemy jeszcze to trochę obniżyć. Tak. Jak teraz się nie uda tutaj nic zrobić, to będzie mi smutno. Będzie. Dobra, coś jest. Coś jest, jest zjazd, mogę to tutaj yy, zaakceptować, że tak powiem. Mogę nawet tutaj zrobić tak, jak było, czyli taki, taki rozjazd. I teraz stąd tutaj. Tylko że to chyba muszę jeszcze troszeczkę bardziej przedłużyć. Proszę mi na wprost tym pojechać, o. Jedziemy lekko w dół. A ja nie chcę tutaj jechać lekko w dół. A tutaj znowu jest jakiś kurde koniec taki do góry wyrąbany. Ja pierdzielę. Ech, dobra, spróbujemy jeszcze raz przejazd. Teraz mi się musi udać go zrobić. Czemu znowu jest taki durnowaty problem po prostu? Nie, nie rozumiem. Dobra, zrobimy gdzieś dotąd. Teraz jest, no jest płasko, jak w mordę strzelił. Dobrze, wszystkie drzewa pousuwałem z tej okolicy, z drogi przynajmniej. <laughs> e, dobra. W miarę jest ok. Tutaj teraz na wprost trochę pojedziemy. Teraz tak.
Powiedzcie mi, że się udało w końcu. Dobrze jest. Troszeczkę teraz ostrzy, ostrzejszy zakręt tutaj się zrobił, wziął, zrobił. Ale przynajmniej mamy drogę, mamy tory i jest już cacy, wszystko jest dobrze. Gdzieś tu się pousuwały semaforki? Tak, tu się usunął semaforek jeden. Proszę mi go tutaj oddać, dziękuję bardzo. No, dobra. Jest droga, trochę za długo to zajęło, ale efekt, efekt jest, no musicie przyznać, że jednak z tej drogi gruntowej trochę to lepiej wygląda. E, tylko trochę to długo trwało, żeby to ogarnąć, ale poradziliśmy sobie z tym wyzwaniem bez problemów większych, takich jakichś. Nie podoba mi się też to, że na przykład nie mogę wyrównać tak coś bezpośrednio pod torami. To jest trochę niefajne. Mam nawet takie jedno miejsce, które jest gdzieś tu. E, tutaj w środku była taka górka dziwna. Ja tutaj próbowałem to jakoś wyrównać, ale oczywiście się nie da, bo, bo droga. I teraz zostały tutaj takie, no, takie coś tu zostało. Po prostu. Także modelowanie terenu w momencie, jak są jakieś drogi w okolicy, jest troszeczkę upierdliwe i w ogóle to tutaj, tej drogi tutaj nie było jeszcze niedawno. Autentycznie, tej drogi tu nie było i bo ja tam chcę tor dalej pociągnąć. Halo. Ja to chyba muszę teraz zrobić. O nie, tu, nie, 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 bez przesady. To trzeba jak najszybciej tutaj ogarnąć. Nawet nie wiem, czy tej drogi nie będę musiał usuwać. Kolizja z innym obiektem, kolizja z tą drogą, tak? No dobra, ale mogę to tak trochę na bok odciągnąć. Zrobimy, zrobimy to na równo, tylko ja chyba zacznę z tej strony. Chyba tak, żebyśmy jechali na równym, po równym, tak. I tak na bok. Dobra, coś z tego będzie, tylko na przykład jakbym... Kurczę, tego nie muszę aż to dotąd robić przecież. Ja to mogę chyba zrobić tylko taki kawałeczek. O, o, o. Do góry trochę wyżej. Nie, to musi być bliżej jednak tego nasypu istniejącego. Tak gdzieś dotąd na przykład, to jest po równym. I teraz tak gdzieś dotąd. Co wy na to? Kolizja z innym obiektem, ale na razie idzie dalej równo. Tylko że ja już bym chciał pomału zjeżdżać w dół i tam jest droga, która może mi trochę problemów przysporzyć. Dobra, zjeżdżamy w dół. Mniej więcej tak. Drugi tor tutaj też oczywiście będzie. No, nie, ale nie tak. Proszę mi go jednak zrobić równolegle z istniejącym, byłoby lepiej. Tak. I... Dobra, tu już się mogą budować ci, co chcą. Teren tutaj troszeczkę popsułem, ale mam nadzieję, że dadzą sobie jakoś radę. Dobra, teraz tutaj będą jaja z tym przejazdem prawdopodobnie, chociaż nawet może, może, może. Dobra, ja chcę teraz jechać na sam dół, tak? Bo jedziemy do e, Verwood, może o wrak by zahaczymy, chyba że... Moment, ja to muszę puścić na chwilę, bo mi lagi są. Chyba że zrobimy tak, żeby pojechać do Wragby i jechać gdzieś jeszcze później dalej, na przykład przez... Yy, Vivalis Comp do tam Midhurst na samym końcu. Chyba do tego Weirwood jednak. Do Weirwood czy do Rugby jedziemy? Z Rugby jeszcze bym mógł dalej gdzieś pojechać. Tym torem. A do Weirwood zrobić tylko taką bocznicę i chyba tak zrobię. Dobra. To w takim razie anulujemy. Grę sobie puszczę dalej, bo tutaj mam nadzieję, że mi się nikt nie będzie budował w tym momencie. Dobra. Um, jedziemy gdzieś tam, tak czy siak, to muszę zrobić mniej więcej tor w ten sposób. On idzie sobie ostro w dół dosyć, tak? No idzie. O, nowy tramwaj elektryczny! Elektryczne tramwaje. Czemu tu taka dziurwa się wykopała? Halo. Muszę do góry, ale bez przesady. Czemu tylko taki duży skok jest? Proszę się uspokoić. Zrobimy inaczej. Najpierw pojedziemy sobie gdzieś na tę wysokość. Ale czemu tunelem od razu? siedemset tysięcy mnie to kosztuje. Gdzie jest tamto miasto? Tam jest tamto miasto. To gdzieś tak bym musiał zjechać. Dobra, jak to wygląda? Zjeżdżamy ostro w dół. Tak bardzo ostro w dół. Jak, o! Tak jest nieco lepiej. Ale i tak chyba jesteśmy trochę poniżej już teraz miejsca, w którym chciałbym być. Kurde! Jeszcze dalej. Gdzieś dotąd? Jeszcze dalej. Tu już tunel się chce zrobić. No nie, nie, nie rozumiem po co. A tutaj mostek. Jej, tylko osiemset tysięcy w sumie, ale nie chcę tutaj takiego mostu. Po co mi to? Proszę mi nasyp tutaj zrobić. Dobra, to musimy pojechać trochę inaczej. Kurczę, fajne jest to właśnie, że w tej grze trzeba dobrze przemyśleć wszystkie jakieś właśnie nachylenia gruntu i takie rzeczy. Dobra, tutaj idzie, dobra, to jedziemy tak. Tutaj jedziemy na razie na równo. Zjedziemy trochę jednak w dół. To jest w dół. Mogę gdzieś dotąd to nawet zrobić. Dobra, pyk. Bez kombinowania większego. E, I teraz, czy zrobi się tu drugi tor razem z przejazdem? Zrobi się, ładnie. Dobra, teraz się przynajmniej raz coś udało dobrze zrobić. E, tutaj dotąd do końca, akceptujemy i jest ładne tutaj takie wyrżnięcie. No i jedziemy dalej do, do, do rugby. E, kolizja z innym obiektem. To zrobimy taki łuczek, tak żeby mógł przejazd zrobić. Tak. Tutaj drugi tor w ten, w tenże sposób.
I wjeżdżamy do tego Rugby jakoś tędy właśnie. I tutaj będzie trochę większa stacja, bo załóżmy cztery tory tutaj będziemy mieli. I będzie trochę dłu-, trochę dłuższy peron, dwieście czterdzieści metrów. Tutaj gdzieś na rogu myślę, że mogłaby być taka stacyjka. Malutka stacyjka, bez żadnych tutaj szaleństw. Dobra, i to łączymy z tym torem oczywiście. Dobrze to się połączy? Nie, no nie, nie zupełnie. Robimy w ten sposób w takim razie. Jak to wygląda? Jest tutaj mostek. E, jakie mamy do wyboru? Nasyp? Nie. Taki mostek czy taki mostek? Ten mi się podoba w sumie. Chyba najbardziej z tych wszystkich. Jak na razie. Albo ten betonowy, kamienny. Ten czy ten zrobić? A zrobimy kamienny tym razem, dobra. Następny też będzie, znaczy drugi tor też będzie z kamiennego tego mostku. E, Okej, gdzie tutaj się skończyły te tory z drugiej strony? Tutaj jest. O, proszę. I też taki sam wiadukt od razu, nawet już nie mam wyboru żadnego. I proszę bardzo, akceptuję, akceptujemy. Jest piękny teraz wiadukt, most dwutorowy, kamienny, ładne nasypy, przyczółki i tak dalej. Wszystko się ładnie tutaj ogarnia, na szczęście. E, nowa parow-, nowa parówka do, jakaś doszła. Dobra, i tutaj zrobimy tak, tutaj zrobimy w sumie to jak najostrzejszy ten rozjazd. O, tak się to robi. Tylko zerkniemy, jaki nam to pojazd się teraz nowy pojawił, ale zanim to zrobię, <clears throat> to tak. Stąd będzie ten drugi tor szedł do tamtego miasta Verwood. Eee, <clears throat> Zrobimy chyba tak, będą takie pociągi lokalne. Stąd będą jeździły do Verwood i do Tisbury. E, oprócz tego będziemy mieli główną linię dalej do Wiveliscombe i gdzieś tam jeszcze dalej, dalej. Ta linia lokalna sobie będzie jechała jakoś tak, powiedzmy. pięćdziesiąt cztery na, pięćdziesiąt cztery na godzinę. Czemu to tak do góry się wspina? No trochę się wspina do góry, ale tak chyba najwyraźniej musi być. Dobra, taka linia będzie gdzieś w tamtą stronę doprowadzona. E, tu będzie jakiś... Właśnie nie wiem, jakby to zrobić. Krzywizna jest zbyt duża. Tu już nie jest zbyt duża. Dobra, takie coś. E, I z drugiej strony chyba będzie trzeba zrobić e, rozjazdy i lokomotywownię jakąś. Idziemy na, najpierw na wprost kawałek. Jakoś tak. Jakoś tak. Chociaż właśnie jakby tak zrobić? Nie, bo ja chcę zrobić przecież osobną linię gdzieś tam na bok. E, dobra. A z tej strony mogę zrobić prostą... Prosty tor? Mogę zrobić prosty tor.
Dobra. Tutaj drugi taki. Teraz zrobimy tutaj jeden rozjazd. Tutaj zrobimy drugi rozjazd. Tutaj zrobimy jeden rozjazd. Drugi. I teraz jak, jakby coś takiego też zrobić tutaj, co? Zbuduj w dwóch etapach. No nieźle. Nie, nie wiem, za bardzo. Nie można po prostu. Nie, nie, nie może być. Ale patrzcie, no teraz widać, jakby to się mogło zrobić, ale się nie może jednak zrobić. Nie można i tyle po prostu. Dobra. E, to to by chyba musiało być trochę inaczej skonstruowane. Bez tego tutaj. Tylko najpierw jedziemy sobie jakoś tak. czterdzieści siedem na godzinę. Na, nawet takie ostre tutaj zakręty, chociaż nie, dobra, troszeczkę bez przesady. A teraz mi się już nie chce przyczepić dotąd. Nie? Kolizja z jednym obszarem. Halo, jeszcze raz, od początku. Znowu kombinowania za dużo trochę jest. Już mi się to nie podoba. O, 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 po tej linii, po tej linii. Szło. Dobra, pięćdziesiąt sześć na godzinę, może być. Teraz znowu równoległy kawałek toru do tego. Tak. Teraz tutaj też taki. Ym, tutaj teraz rozjazd, dobrze. Dobrze. Tak. Nie może być. Nieprawidłowa lokalizacja rozjazdu krzyżowego. Jednak to się tutaj nazywa rozjazd krzyżowy, dobrze. Jak nieprawidłowa lokalizacja? Kurde. Nie ma, nie rozumiem. Robimy tak. Dobra, nie, ja se to zrobię poza odcinkiem. Zrobię tutaj po prostu tylko lokomotywownię jeszcze, te wszystkie rozjazdy, także jeszcze linia jakaś idzie tam, tam na bok, tam, tam w góry po lewo i, i tyle, i kawałek toru tam na wprost. Także to w tym odcinku by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Na razie. W następnym sobie zrobimy już tutaj jakąś linię, jakieś ciopongi kupimy i tak dalej. Dziękuję, dobranoc.